Witam, ja jestem StalkerFire, jest ze mną.
Smoker.
No, to dziś będziemy przechodzić Escape'a.
Dzisiaj i jutro i pojutrze będziemy tak długo go przechodzić. O, akurat noc, to sobie checkpointa zrobimy.
O, czekaj, czekaj.
Dobrze, ja przeczytam pierwszy rządek, a ty drugi.
Dobrze.
Zasady. Gramy na pokojowym, nie niszczymy klocków, diamenty to punkty, nie cheatujemy.
Można niszczyć tylko ten... Klej.
Klej, czyli...
Klej. <laughs> No.
Klej. <laughs> Tom, no wiecie.
<laughs> Glinę, glinę.
No.
Dozwolona ilość graczy. Aha. Gdy użyj... Co? Gdy użyjemy już raz przedmiot, to go wyrzucamy.
Gdy użyjemy.
Bawimy się dobrze. No.
Dobra, czyli jak jabłko użyję, to muszę je wyrzucić. Ja sobie wezmę tam z dwa staki.
Zjedz jedno i wyrzuć tak.
Nie no, coś ty, wydalę zaraz, czekaj, patrz, patrz, patrz na mnie. Wydalę, wydalę.
Więc lepiej nie.
Czekaj, wydalę tutaj bezpiecznie. O!
Ej, czemu tu się...
Wodę włączył! Creeper stanął na wodzie.
Na wodzie?
Żal mi. Weź wyłącz potwory.
Dwa, czekaj, dobra. Chwila. Nic nie ma.
Dobra, nie, dobra, gramy tak. Dobrze jest, gramy.
Czekaj, jeszcze tam nic nie ma. Dobra.
Tu wszystkich... Dobra, zrób noc.
Po co noc?
Bo żeby...
Nie.
Dobra.
Potwory będą. Dobrze. Jest dobrze bardzo. Czasami nie wystarczy, że...
No odejdź.
Ła! <laughs> Co ty robisz?
Wszystko trzeba zrzucić, mówię ci, tam będzie jakaś zagadka w tym. Zaraz mnie strząchnie woda, wiem o tym. O, patrz.
No.
Czekaj, ja wyrzucę to.
I co mam teraz robić?
Na pewno mnie nie bić.
<laughs> Przypadkiem strzeliłem.
Skrzynka.
No to otwieraj.
Diament! Ja będę zbierał. Albo nie, ty zbieraj, bo ty nagrywasz.
Nie, nie, bo ja mam... Mi trochę tnie przez to, więc ty lepiej.
To daj.
O ja, pistony.
To zebraliśmy diament. A tu?
Genialnie.
Też diament. Drugi diament, mamy dwa diamenty. Dobra, ty mi uruchom.
<laughs> A czekaj, ja się ustawię tutaj. Jezu, co ja robię?
Proste. Chociaż nie lubię parkurów, bo zawsze spadam. Na końcu. O nie! Spadłem. Dobra, ja ci włączę.
<laughs> Przeskoczyłem. Nie no, ja mam mało FPS-ów.
Dawaj.
No ciśnij!
Poczekaj. Może coś...
Czekaj, no dusa sobie włączę i na flyu polecę.
Nie, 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 ej, ej, gdzie?
No żartuję.
Mam nadzieję.
Dawaj.
Czemu tak mało FPS-ów?
Dobra, skacz! Dawaj, dawaj, ja trzymam.
Dzięki.
No skacz!
<laughs> Jezu, <laughs> jaki jestem dziwny.
Dawaj. Idź! Szybko!
Jezu, co ja robię?
Umiesz sobie przytrzymać? Weź mi...
Ale co?
Guzik. Dawaj, dawaj, skocz na to i dawaj do mnie.
Jezu,
Odejdź, bo zamknie.
ja nie umiem skakać. Jezu, serio, co ja robię?
Czekaj, wyłączę sobie tego, zaraz wezmę sobie nie przeszkadzać. Dobra, dawaj.
No, co ja robię, ludzie?
Dawaj, nie failuj tak. Ja pierwszy. Najwyżej się tepniesz do mnie później.
Chyba to ty skacz, bo ty nie masz lagów.
Skąd wiesz?
Nie wiem. Czekaj, o!
Dobry jesteś. Czytasz mi... Nienawidzę tego. Proszę cię, powiedz, że nie muszę tego robić.
Chyba zmniejszyłem sobie ekran, bo są...
Fuck you, bitch!
Chyba już nie mam, już mam 20 FPS-ów, już jest fajnie.
Przeskocz te płotki. Nad tobą.
30 nawet.
Jest. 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 Nie! <laughs> Nie!
Gdzie byłeś?
Na samej górze prawie.
Jak tak szybko?
Już.
No dawaj.
Normalnie.
Dawaj.
Dawaj, ja cię trzymam.
Nie, ja sobie dam radę.
Skacz.
No, człowieku!
<laughs> Mi nie zamkniesz już. Jest! Jeszcze troszkę. Patrz, gdzie już jestem. Ten się tam męczy.
<laughs> Ja tu próbuję guzik wcisnąć.
Jest! Jestem na samej górze już prawie. Ej, żal, woda. Tepaj się do mnie.
Weź już spuść jakiegoś checkpointa. Jezu, jaki jestem kaleka.
Chcesz?
Co?
Już ci spuszczam.
<laughs> Widzę.
Masz.
Dzięki za checkpointa. Ej, no ale mieliśmy nie niszczyć żadnych innych klocków.
Oj tam, oj tam. Tu jest checkpoint, masz, otworzyłem.
To była glina na, to było na pewno glina? To co zniszczyłeś?
Tak! Dobra, czekaj, tu jest jakaś zagadka.
Kaktus? Co? Czekaj, czekaj.
Ja idę w kaktusa.
Checkpoint.
O, dzień dobry panu!
<laughs> To teraz powinno być.
Chcesz się bić? No, a co mnie? A tulipan?
Ty, ja...
O, tulipan jest fajny. Ej, miałeś odłożyć.
A ty odłożyłeś?
Skrzynia! Diament!
To wiesz. Kaktus. Okej.
Spoko, fajnie. Gotowy na sprint?
Okay. O nie.
Co ja mam robić?
Biegnij!
No biegnę! Pum! Ej.
<laughs> Otworzyłem ci.
Diament. 4. O, mamy 5 diaksów.
Tu.
Bazaj!
Jezu.
Ej, dobra, nie lubię tego, ale spoko.
Już tu wszystko wziąłeś? Wziął.
Tak, diaksy tam były dwa.
Okej.
Kurde, nie mogę wpłynąć.
A co ta dźwignia robi? To weź tą dźwignię. Teraz tu podejdź pod sam ten. I kliknij.
No.
Ty mnie
O, tonę, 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 tonę!
<laughs> Nie to. Przejdź stąd. Ej, tu mamy iść.
Co my mamy tu zrobić? A to tonę, czekaj.
Fuck. Fuck, fuck, fuck.
Czekaj, w dziurkę nie mogę wtrafić.
Jest, jest, jest. Jest! Tutaj w dół teraz.
O, co tam jest?
Uwaga, tylko na jedną osobę. Co? Tyle tylko na jedną osobę? Dosięgniesz tam, czy nie?
Czego?
A, checkpoint, okej.
A ja mam tam skoczyć, czekaj. To weź diaksy, czekaj, ja tu odłożę moje diaksy, wszystkie moje itemy. Albo nie, ty zaczekaj tu.
No.
Dobra, jestem.
Okej. To biorę twoje itemki. I się do ciebie tepam, tak?
Tak, nie, skocz.
Ale ja mam tu itemki twoje.
To dawaj, tepaj. To czekaj, ludzie tego nie widzą, odwróćcie swoje głowy na 5 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. Dobra, o, bo jak ładnie przeskoczył.
No, całkiem dobrze mi poszło.
Czekaj, i daj mi te moje itemki, ja sobie 16 pereł zostawię. O. Miło.
Ja mam trochę dużo tych pereł. Pereł. Łek.
Wezmę sobie jedną łódeczkę i płynę w dal. A! Płynę! Ej, zepsuło się.
No, płyniesz. O kurde, ja tu w ogóle.
Patyki sobie zostawię. O nie, labirynt spółek.
To było bardzo fajne.
Mamy łódkę. Czekaj, ja chcę rozwalić ją.
A, tu to raczej nie.
A, pomocy! Pomocy!
<laughs> Gdzie ty? Ej, co ty robisz?
Mleko.
<laughs> Co ty?
Jezu, byłem w siódmym niebie.
I nadal jesteś.
Ej! Co jest? Ty też tam jesteś? O!
Okej.
Jest! To było dziwne. A! Utknąłem! Dziwna magia. Gdzie poszedłeś? W prawo? To ja idę. A.
Nie wiem, szukaj. A w ogóle co my mamy znaleźć? Drzwi i to wszystko?
Wyjścia.
Tylko drzwi, a nie żaden guziczek, płytkę czy coś?
Biegnę za tobą, nie wiem.
Aha, ślepy zaułek. Jezu, slajmy słyszę, chwila.
Ja też. Gdyby co, my nic nie robimy, to slajmy. Mądrzy się skapną. Fap, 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 fap. <gasps> Nie, nie, weź człowieku, zombie Enderman. A, nie pchaj mnie naprzód!
To i ja mam łuk. Ja mam łuk w razie czego.
Ja chcę piorun.
Jaki piorun?
Ja mam diaksy przy sobie.
Ej, pochodnie znalazłem.
Strzelaj!
Ale nie wiem, gdzie ty jesteś, człowieku.
Proszę cię, no.
Strzelam! O, tu jesteś.
O, tu, tam jest Enderman.
Jezu!
Babko. Dobra, uciekam. A!
No co ty? Nie wchodź mi pod łuk.
Nie strzelaj, czekaj. Dobra, strzelaj. Masz strzałę.
Strzał to mam dużo.
Cheater. Muszę zjeść jabłeczka. O, mięsko z zombiego nie chcę. Niestrawne podobno. Lekarz mi zabrania takich rzeczy jeść.
Czemu?
No bo niestrawne są.
Aha, to dużo...
Później siedzę 2 godziny w kiblu.
Aha. Skacz.
Jest!
Znalazłem!
Skacz! O, nic nie ma. Nic nie ma.
No jak nic nie ma. Szukaj.
Tam są slajmy, nie idę.
Checkpoint trzeci.
O, szósty diament.
Checkpoint?
Sam se skacz pierwszy.
<laughs> O.
Zapomniałem itemów. Nie, tego nie skaczę.
O Jezu. Ale ja się założę, że ja spadnę.
Ty, ja mam enderperły.
Na 100% spadnę.
Jest! Żyję! Wędka!
Ja to spadnę.
Wędka mam.
<laughs>
Ej, pająki, żal!
Się rozsypałem.
O, mam twoje itemki.
Jezu, jaki jestem...
Ej, trzeba coś wędką tu zrobić. A, kurde, pająk!
Jaki
Pal się, chamie.
jestem ciomajda na parkurach.
Tak, jeszcze slajmy? Spoko. Odejdź, ja tu rzucam.
Ale co masz rzucić?
Ja wiem, odejdź, czekaj. Trzeba tu parkour robić, skaczesz tam. Dobra, Boże!
Ty stoisz w miejscu.
Dorzucę. Czekaj, czekaj, czekaj. Odłożę te itemy do skrzynki. Debil.
<laughs> Całkiem dobrze mi idzie. Ma ktoś...
Chodź tu, odłożę itemy do skrzynki. A no tak, jabłko, jabłko, jabłko. Wykorzystam do tego jabłka.
Czekaj, to ja sobie te jabłka wezmę.
Masz! Ja mam twoje jabłka.
No już mam. No.
Nie można tak, masz.
Ale to nie daje chyba odporność na ogień.
Ale daję regenerację.
Bardzo długą. Jak jestem słaby na parkurach, że ty to przeskoczyłeś. Jezu, pewnie się teraz ze mnie śmieją wszyscy. <laughs> Jezu. Totalna porażka.
Ja tu, o, coś mi zabrało życia. Jak mnie pająk tu zgwałci, to ja go zgwałcę. Mamy 6 diaksów. O nie, tego nie przeskoczę. No co jest? Walnęło mnie!
<laughs> Co się palnęło?
Żyję. Jabłuszko.
Ale ja tu znowu spadnę, się założę.
Zdechnę!
Jezu, jak jestem... Jezu Chryste.
O, dobra, nie palę się.
Czy ja nie umiem napisać day? Jezu.
Jest, wyskoczyłem. O, szkielet.
Oła. Już tam i jesteś?
Nie, czekaj, nie, nie tepaj się.
A.
Jestem. Dawaj. Co tu jest? Czekaj, tu trzeba... Czas na... A, już wiem po co wędka. No won mi stąd, slajmie głupi! Masz wędkę?
Nie, ty masz.
To przesrane. Bo wyrzuciłem.
A ty wrzuciłeś?
Weź te slajmy, killal wpisz.
Nie mogę.
Zbieram twoje jabłka.
Ba, chcesz wędkę?
Mam.
Masz?
Mam, zabij te slajmy.
Jak?
Nie wiem. Albo ja rozwalę drzwi. Zrób mi tu crafting. Zrobię diamentowy. A mam łuk. Zrób mi strzały.
Masz miecz. Zabij ich.
Ale później go wyrzucę, żeby nie było.
Tak, tak.
A spoko, no ich się więcej robi, daj mi strzały.
Jakie strzały?
Byle jakie, daj mi strzały.
Aha. A znasz ID na strzały?
Jeden.
Taki jeden. Jeden to stone.
Dobra, może dostrzelę.
Masz strzały. A w sumie to mogę spisać tak.
O tak, kocham cię. Znaczy nie ciebie, strzały.
Masz nawet...
Jeszcze? Jeszcze? Tam masz slajma.
Masz dużo strzałów. O, 100. Dobra.
Nie chcę już.
Teraz rzucaj wędką.
Ej, no co jest? Złowię cię.
<laughs> No rzucaj wędką.
Ej, slajma przyciągnąłem.
<laughs> Gratuluję.
Ej, gdyby co, tam jest miecz mój diaksowy, żeby nie było, że ten. A, no weź, slime mi przeszkadza.
Dobra.
Tak? Pewny jesteś swego? Chodź tu.
Pokaż, teraz ja.
Mam, a slime w nim jest.
Co?
Mam już! Dobra, teraz ty.
Co mam zrobić?
Ciągnąć!
<laughs> Jak? O, dużo widzę.
Czekaj, odejdź, bo tam slime jest.
Czekaj, ciągnę.
O, ale expa dostałem, o Boże. Tam jest slime, czekaj, trzeba go zdjąć.
Ła, <laughs> dzięki.
Sorry. No won mi stąd, slime, głupi, no. Dobra, czekaj, idź stąd. Idź tam, połów to.
Ale...
Nie, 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 nie. Nie. Odejdź stąd. No tak, połów sobie w lawie. Ja to wyciągnę, zobaczysz.
O.
Ej, no co jest? Slime mi popchnął na sam koniec.
<laughs> Złowiłem slajma.
Żal! Zasrany slime, daj mi to. Daj mi wędkę.
A co? <laughs> Wyrwał ci wędkę? Wyrwał ci?
Tak.
O.
Za mocno ciągnąłem.
O ty.
Leci! A to przez te itemy się zatrzymuje.
Jest, mam go.
Dobra, ty się teraz nie patrz w moją stronę tutaj.
<gasps> Gdzie ty jesteś?
<laughs>
<laughs> O, działa. Egzamin skoku. No.
Jak?
To lepiej nie patrzeć na mnie.
O, to coś dla ciebie.
<laughs>
<laughs> Chcesz enderperły?
Ej, no ale ja mam lagi, to wiesz. Kurde.
Ja też.
Z moimi lagami to lepiej nie mówić. Ten jak wyrwał, ja cię kręcę. Co?
Ej, czekaj, mam.
Zupełnie ciekawszy by był widok z twojej perspektywy.
Nie, bo patrzycie się na mnie, no to <laughs> mnie to...
No.
Dobra, to ty się popatrz, jak ja fejluję zaraz. Zaraz fejluję, mówię. A nie, nie ma tych płotków.
To spadnij specjalnie. Jezu, a sorry. Bo ja miałem bezprzewodową bo mi klawiatura bezprzewodowa czasem nie łączy.
Dobra, tepaj się, mam 8 diaksów. Mam pomysł, patrz, co ci spuszczam tam na dół.
No nie mów, że wodę.
Enderpearl. Masz enderperły.
Wow, dzięki. Ja to przejdę. O kurde.
O, coś tu będzie. Czekaj, ja sobie tu luknę co... O, piasek!
Dwa serduszka.
Dobra, tepnij się, bo ty zaraz zginiesz.
Jezu, jak ja jestem genialny w parkurach.
No dobra jesteś co. Czekaj, dam ci twój łuk, dam ci twój fishing rod, dam ci twoje te... Debil.
<laughs> Ja nic nie zrobiłem.
Tepnij się. Nie, ja ci już... Czekaj, dam ci tylko stack tego i stack tego, bo ty...
Nie, ja mam jabłka.
I tak, tak, bo sobie... No.
<laughs> Dzięki.
Dobra, drzwi to otworzyło, ale tam jest piasek. Tu coś musi być. <gasps> Wędka!
Masz, niszcz.
Mam wędkę.
Lubisz niszczyć.
O, patrz, diaks. Checkpoint.
Kolejne wędki.
O, tu coś jest. O, kolejny diaks. Mam 10 diaksów.
Czekaj, tu jest piston i piasek, tak?
A ja wiem, co trzeba zrobić. Trzeba wziąć piasek.
Weź nadepnij na płytkę.
Depłem. Może ty nadepnij.
Ty, <laughs> za późno. Ła, tam jest parkour, to idź ty.
Czekaj, mam lepszy pomysł. Odejdź stąd. Wyjdź stąd. Wyjdź stąd w ogóle. Idź stąd. Nie mówili, że tak nie można.
No w sumie racja, tylko że po co tam jest piasek?
Czekaj, ja pierwszy. Oby spadł. Nie. A, już wiem, po co wędka.
Jak coś, to ten piasek to nie ja.
Jest!
Przecież ja to spadnę!
Udało.
Jezu, jestem w parkurach zbyt genialny.
Tepaj się do mnie. Znajdź 5 skrzyń. Co? Nie, ty to robisz.
<laughs> Jezu.
<laughs> Czekaj, łowię slajma. No odejdź, łowię slajmy.
Totalna porażka.
Złapałem! Wow, widziałeś to? Patrz na slajma, patrz na slajma. Zobacz, zobacz. Chodź tu. Fu.
Dawaj go, ciągnij go.
Fu. Wow! Żebyś to widział. Trololo, o jedną skrzynię znalazłem.
Ja też.
Drugą. Mam lever i diaksa.
Ja mam dźwignię. To mogę już skończyć grę.
Czekaj, nie, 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 5 skrzyń musi być. Ile znalazłeś?
Jedną.
Jedną, ja 3 i tu jest piąta. Dobra.
A znalazłeś te dwie obok siebie?
Tak! Wszystkie już znalazłem. 5 skrzyń znalazłem. Chodź tu. Ile masz? Weź, bo ty zaraz spłoniesz. Do mnie tu. Tutaj i daj mi tą. No w sumie.
Kładź.
No ja bym te parkury przeszedł, tylko że mam lagi. Raz, dwa, trzy, cztery.
No ale w jednej było diaks.
Nie, nie wiem, czy ja nie umiem liczyć, ale to są cztery jak na mój gust.
No dla mnie też, ale w jednej był diaks. Szukaj. Pusta. Kapusta. Tu jest jakaś pusta. Pusta.
Mam!
Dobra, to idź tam postaw.
Byłam prawie że na samym początku.
Czyli było 6 skrzyń.
Ale miałeś znaleźć tylko 5.
Au! No dożyj to! Może tam woda będzie dla ochłody.
Tu jest krzesło!
O, to coś. Coś to, co lubisz.
Nie no, w sumie drabinki to chyba nie są aż takie złe. Nie, drabinki są spoko.
Popylam. Czekaj, tu trzeba się spuścić.
Hop.
I trzeba... <laughs> I tak spadł.
Kto?
Ty.
No chyba ty.
O, siema.
Ja teraz muszę tak wyminąć. Opsa. No nie.
Bawaj! Zrobiłem salto w wodzie.
Tak?
Dawaj, chodź. Skacz. Woda ciepła. Sprawdź skrzynki. Znajdź węgiel w jednej ze skrzyń.
O. Śniło się, żeby tak pierwsza skrzynia i w węgiel.
<laughs>
Ja sprawdzę wszystkie na górze.
A, ja mam na dole.
<laughs> Tak.
W sumie dobry pomysł. Będzie w na dole. Śmiałem się, jakby była w innym pokoju.
Dobra, sprawdzę teraz ten rządek. Po co nam tak w ogóle węgiel?
I tak musimy sprawdzić wszystkie. Czy diaksy będą.
Czekaj, po co nam węgiel? Aha, rozumiem.
Masz diaksy?
Jak nie.
Ja tam co innego rzucę.
A ja już nie wiem, który ty sprawdziłeś, a który nie.
Idę po kolei. W sumie nie ma go. Mam.
Masz?
Mam.
Ale tylko węgiel.
Ej, co mam? A, patrz! Jedzie. I wózek nam coś zrobi.
Ej, ale tu jest skrzynia, halo. A, okej, tak też można. No nie.
Uff!
A, okej. Jest. O.
Checkpoint. Żal. <gasps>
What the hell? Czemu to otwierasz?
Czemu nie? Nie mówili, jak mam to zrobić. Boję się, że coś się... O. Koniec.
Już? No kliknij dźwignię.
Koniec. Max 13 diaksów. Nie, nie klikaj!
Kliknij i szybko odejdź.
Autor Salerek, dzięki za przejście, koniecznie oceń Escape na YouTube. No, oceniasz jak? Od 1 do 6.
No to okej, fajnie. 4, bo ja nie umiem parkura Znaczy, umiem, tylko że mam lagi. Nieważne.
Ja oceniam na szóstkę, ponieważ mi się podoba.
Wa, klikaj dźwignię.
Jak to oglądasz, to szóstka... Czekaj, nawet ci narysuję. Nie narysuję.
Czym? Wa, klikaj dźwignię i uciekaj.
Czekaj, ja chcę mu szóstkę narysować, to narysuję mu szóstkę.
<laughs> Dobrze. To chociaż to tutaj.
Jak się rysuje? A, czekaj, o jest, źle. Nie umiem szóstki rysować, przepraszam, wybaczcie mi. Nie, nie bijcie. Masz, moja ocena. Dobra. O kurde!
Słyszałem TNT?
Ej, ja też chciałem eksplodować. Dobra, to co zrobimy na koniec?
Usunął on nam trochę mapy, wiesz?
Raz, dwa, trzy! Woohoo! A! A!
Skoczę do niego. Ty, ja tu się dobrze trzymam. Ej, ile miałeś diaksów? Ile miałeś? 11 diaksów, okej, 11 diaksów.
11. No, czyli nie przeszliśmy całego.
Dobra, czekaj.
Więc komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie, bo to nas zachęca do kolejnego odcinka za tobą.
Dobra, czekaj. Czekaj, chodź tu na spał. Gdzie jesteś? Mhm, się teren nie załadował.
Plecy. A, slime!
Się teren nie załadował. Weź idź gdzieś trochę dalej, bo mi się teren nie załadował. Idź ciągle prosto. Ciągle prosto.
Idę. Więc komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie oczywiście, jak chcecie i się wam film podobał, to nas do wszystkiego zachęca.
Dobra. Do wszystkiego.
Nie, no wiecie o co chodzi. No i nakręcamy jeszcze jedno.
Dobra, czekaj, chodź tu się pokaż. Dobra. Opsa.
Po co mam się...
<laughs> O ty.
Odejdź! Odejdź! Jeszcze...
Chodź na bok. Dobra. To do widzenia wszystkim.
Czekaj, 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 nie, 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 jeszcze nie.
Jeszcze nie. A co tu knujesz?
<laughs> Ty dobrze o tym wiesz.
Przechytrzyłeś mnie. Chcę dźwignię. <laughs> Dobra, chodź tu pożegnamy się, lajkujcie, <laughs> subskrybujcie i no, na razie, nie?
No, cześć.
Pa, pa!